Ponad 70 milionów złotych miasto Pruszcz Gdański ma zamiar przeznaczyć na inwestycje w 2024 roku. O najważniejszych z nich opowiadał nam burmistrz Janusz Wróbel, a nasz inwestycyjny spacer po mieście zaczęliśmy od Szkoły Podstawowej nr 2.
Ostatnie szlify przed wykonawcą. No, wygląda pięknie. Będzie to miejsce rzeczywiście, gdzie będzie można fajnie ćwiczyć, z radością, mam nadzieję, rozwijać tężyznę fizyczną, a przy okazji kilka nowych sal lekcyjnych, dzięki czemu w szkole będzie luźniej po prostu. Koszt jest w okolicach 10 milionów złotych. Myślę, że dzisiaj byłoby drożej, więc chyba w dobrym czasie rozstrzygaliśmy ten przetarg.
Ponieważ nasza szkoła jest przeludniona. Do tej pory mieliśmy za mało sal lekcyjnych, tak żeby plan lekcji ułożyć tak, jakby to cała społeczność szkolna chciała i rodzice. Więc teraz wierzę, że sytuacja się bardzo zmieni, bardzo poprawi, bo 3 dodatkowe sale lekcyjne rozładują tutaj, myślę, nasze te potrzeby związane z organizacją, z planem lekcyjnym.
Niebawem w mieście z nowego, pięknego miejsca będą się mogli cieszyć pruszczańscy seniorzy.
Ogłaszamy przetarg na rozbudowę Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Chcemy, żeby powstał tutaj Dom Aktywności Seniora, czy Centrum Aktywności Seniora, czyli miejsce, gdzie seniorzy będą mogli spędzać wolny czas w swoim towarzystwie, tańcząc, bawiąc się, ćwicząc, korzystając z dobrej, nowej kuchni. Wiele się tutaj będzie pozytywnych rzeczy działo. To jest plan na ten rok, mamy te środki w budżecie. Zakończenie budowy w roku następnym, ale już w tym roku wiosną rozpoczną się prace budowlane. Zobaczymy, jaki będzie po przetargu. Szacujemy ją na około 7-8 milionów złotych.
Sporo będzie się działo także na ulicy Strzeleckiego. Tam również zajrzeliśmy.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie się ta inwestycja rozpocznie. Już za chwilę, wczesną wiosną, pierwsze roboty budowlane. Długo oczekiwana inwestycja. Firma znana, firma Strabag, która już podobną inwestycję w Pruszczu wykonała. Założenia bardzo ambitne, bo firma chciałaby już w połowie przyszłego roku puścić nowymi wiaduktami ruch. Oczywiście sama budowa potrwa dłużej, ale te plany są naprawdę ambitne. Mam nadzieję, że wyjdą. Za 2 lata i kilka miesięcy całość inwestycji powinna być zakończona i poruszanie się po Pruszczu będzie po prostu łatwiejsze. Przez ostatnie lata musiałem oszczędzać. Musiałem na tyle rozsądnie wydawać te środki publiczne, żeby na tą najważniejszą inwestycję wystarczyło. A i tak oferta jest bardzo dobra cenowo. Spodziewaliśmy się, że zapłacimy więcej. Ponad 55 milionów złotych.
To oczywiście jeszcze nie wszystko. Czekamy niecierpliwie na realizację. Polecamy również zobaczyć Ferie w Pruszczu Gdańskim oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.